Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i w dzisiejszym odcinku zrobimy serwis amortyzatora Rock Shox Argyle RCT. Z tego odcinka dowiesz się, jak przeserwisować komorę powietrzną, jak przeserwisować tłumik RCT. Rozbierzemy cały amortyzator na najdrobniejsze części. Dowiesz się, ile mililitrów oleju potrzeba, żeby przeserwisować taki amortyzator i co się stanie, jeśli wlejesz go za dużo. Zapraszam. Na stole przed sobą mam amortyzator Rock Shox Argyle RCT, czyli najwyższy model z produkowanych niegdyś amortyzatorów Argyle'a. Amortyzator ten charakteryzuje się tym, że z lewej strony amortyzatora znajduje się komora powietrzna, jest to komora powietrzna Solo Air, z prawej zaś strony, z prawej, ponieważ na amortyzator zazwyczaj patrzymy od strony jeźdźca, mamy tłumik RCT. Na tłumiku tym możemy sobie ustawić kompresję. Od dołu mamy rebounda. Zazwyczaj rebound jest właśnie na takim czerwonym pokrętle. Pierwszą czynnością, którą teraz zrobimy, będzie odkręcenie rebounda na minus. To samo czynimy właśnie tutaj z kompresją. Ułatwi nam to zdecydowanie pracę później. Teraz zabieram się za komorę powietrzną. Odkręcam oraz wkręcam pompkę. Według wskazania pompki jest on napompowany na 170 PSI. Max w tym modelu z rocznika 2014 właśnie jest opisany na jednej z lag. Jest to 200 PSI. Teraz spuszczam powietrze całkowicie. Pompka rzadko kiedy spuszcza powietrze do zera, dlatego warto jeszcze się upewnić za pomocą imbusa. Jeszcze tutaj troszeczkę tego powietrza było. Następną z czynności będzie rozebranie dolnych lag. Żeby to zrobić, potrzebujemy odkręcić pokrętło rebounda. Jest ono tutaj właśnie na wcisk. I potrzebujemy do tego imbusa 5. Śruby tej nie odkręcam całkowicie, bo za chwilę będziemy chcieli wypukać te golenie. To samo czynimy z drugą stroną, jednak młotek jest niezbędny. Udało się. Lewa strona jest już uwolniona. Teraz przechodzimy do strony prawej. Przygotowałem sobie w międzyczasie wiaderko i właśnie w to wiaderko wkładam amortyzator. I co ciekawe, w przypadku tego konkretnego egzemplarza olej wyleciał tylko z prawej strony, lewa strona jest praktycznie całkowicie sucha, nie ma tutaj zbyt wiele smarowania, tak to niestety bywa. Dół zostawiam w wiaderku, my przechodzimy do góry. Wycieram amortyzator z resztek oleju.
Serwis rozpoczynam od strony z komorą powietrzną. Zanim zaczniecie jednak ją odkręcać, upewnijcie się, że nie macie na 100% powietrza właśnie tutaj w tej komorze. Na tym etapie potrzebny jest klucz numer 24. Najlepiej, jeżeli to będzie nasadka, bo po prostu nie objedziecie sobie dookoła tego kapsla, nie zrobicie też tutaj krzywdy. Klucz nasadowy jest najbardziej bezpieczny do tego typu zadań. Mamy tutaj korek. Z tej strony pompujemy powietrze. To było za czasów, kiedy do RockShoxów się jeszcze nie dawało takich wymiennych tokenów. Chociaż jeżeli się mylę, to dajcie znać w komentarzu, bo nie kojarzę, żeby tutaj miał miejsce jakiś token. I z tej strony amortyzatora już za dużo nie zdziałamy na tym etapie, musimy przejść na dół. I tutaj, jak w przypadku większości RockShoxów, będziemy potrzebowali takich szczypiec. Szczypce Seegera, ponieważ mamy tutaj do czynienia z pierścieniem Seegera. I tutaj znowu będzie troszeczkę zabawy z tym. Jeżeli sobie wdusimy tłumik, to pójdzie nam troszeczkę łatwiej. O, mamy to. Pierścień Seegera jest cały. Teraz możemy śmiało wyciągać resztę. Widać było, że do amortyzatora nie było dawno zaglądane, jednak sprężyna powietrzna jest tutaj zachowana w bardzo dobrym stanie. Widać, że uszczelki trzymają się naprawdę spoko. Jest też tutaj dosyć gruba warstwa smaru, także jest to zachowane naprawdę, naprawdę dobrze. Zabieram się teraz za czyszczenie każdych z elementów. Zależy nam tutaj bardzo mocno na wyczyszczeniu całej lagi, żeby nie było tutaj ani grama starego smaru, ani grama jakiegoś brudu. Także czyścimy lagi wewnątrz, przepychamy to sobie za pomocą czegoś miękkiego, co nam nie uszkodzi lagi wewnątrz. Także kolejność lewej strony była następująca. Od samego dołu mamy śrubkę, mamy pierścień Seegera. Pierścień Seegera podtrzymuje nam ten element. Jak widzimy, ten plastikowy element ma na sobie taką metalową podkładkę. Następnie mamy szaft. Mamy taką podkładeczkę, szaft. Tutaj na szafcie widzimy też takie podkładeczki. Jeżeli chcielibyście sobie zwiększyć skok w waszym amortyzatorze, to po usunięciu na przykład tych dwóch podkładek skok wynosiłby. Z naszego punktu widzenia w tym elemencie najbardziej istotna jest uszczelka górna.
żeby nasze powietrze nie uciekało z komory pozytywnej do komory negatywnej, oraz jest istotna ta uszczelka, ponieważ jeżeli ta uszczelka będzie uszkodzona, to nasze powietrze będzie z amortyzatora uciekać jeszcze niżej w głąb amortyzatora, co za tym idzie po prostu z całego układu. Tutaj mamy jeszcze koreczek komory powietrznej, który Wam pokazywałem przed chwilą, i nakręteczkę. Także zabieram się teraz za dokładne czyszczenie i widzimy się za moment. Jak widzicie, podstawą przy serwisie amortyzatora jest zadbanie o kolejność, czyli każdą z rzeczy, które ściągałem z tego szafta, układałem w takiej kolejności, żeby teraz bez problemu to złożyć. Ważne jest smarowanie elementów. Ja tutaj akurat mam od Fuchsa Slicoleum. Charakteryzuje się on tym, że ma czerwony kolor i każdy z zakładanych elementów będę dokładnie smarować. Zaczynam od uszczelki. Troszeczkę za dużo mi się tego smaru wzięło, ale spokojnie. Uszczeleczka przesmarowana. I tutaj ważna sprawa, żeby nie zalepić sobie smarem właśnie tego elementu, ponieważ on umożliwia nam przepływ powietrza pomiędzy komorą pozytywną a negatywną, także tutaj nie pakujemy w opór smaru. Smar musi się znaleźć tutaj najważniejszy na tej uszczelce. Delikatnie smaruję sobie. Tutaj też nie chcemy mieć nadmiaru tego smaru w tym miejscu. I lecimy z kolejnością. Podkładeczka. Kolejna podkładeczka. Jeżeli chcecie zmienić sobie skok, to właśnie w tym momencie. Jeżeli chcecie mieć więcej skoku, to tej podkładki nie dajecie. Jeżeli chcecie mieć mniej skoku, to taką podkładkę musicie sobie ogarnąć. Może od razu Wam podam wymiary. Także wymiary podkładki zmieniającej skok, wewnętrzna średnica 1 cm, zewnętrzna średnica 23 mm. Także możecie sobie ją dotoczyć, dorobić z czegoś innego. Ona ma tutaj akurat grubość 1 cm. Wiem, że troszeczkę teraz ostrość wariuje, ale ręce mam od smaru. Troszeczkę smaru tutaj nakładam do środka, żeby to wszystko tutaj płynnie chodziło.
W międzyczasie zdjąłem i przeczyściłem dokładnie o-ring tutaj właśnie od korka komory powietrznej. Tutaj też zostawiam na gwincie troszeczkę tego smaru i taki zwilżony o-ring wkładam na swoje miejsce. Jeżeli jest oczywiście w dobrym stanie, bo jeżeli nie jest w dobrym stanie, to warto wymienić. Jeżeli wasz amortyzator gubi powietrze, to właśnie najprostszym elementem jest wymienić właśnie ten tutaj o-ring. Nie musicie go kupować oryginalnie od RockShoxa, możecie po prostu pójść do sklepu z uszczelkami, z o-ringami i dobrać sobie właśnie taki o-ring. Drugim z możliwych scenariuszy jest to, że puszcza wam powietrze właśnie tutaj na wentylku, także zanim będziecie rozbierać cały amortyzator, bo na przykład tracicie powietrze, to warto po prostu zwrócić uwagę na ten o-ring. I przy skręcaniu on musi być tutaj wilgotny i musicie na to wszystko dokładnie uważać. Mówiąc wilgotny, mam na myśli oczywiście tutaj odpowiedni smar. Zabieramy się teraz za skręcanie komory powietrznej. Mamy tutaj już nasz przesmarowany szafcik. Pamiętajcie, żeby tutaj dobrze przesmarować tą uszczelkę oraz tą uszczelkę i nie przesadzić z ilością smaru właśnie tutaj. I szafcik ląduje na swoje miejsce. I teraz czynność, której nie polubię chyba nigdy, czyli właśnie zamontowanie pierścienia Seegera. Może on być tutaj zamontowany tylko w jeden sposób. Już Wam mówię, o co chodzi. Otóż ten pierścień ma takie wypusty i właśnie w miejscu tych dwóch wypustów musi się znaleźć ten pierścień właśnie w ten sposób. No to do dzieła. Tutaj możecie sobie pomóc poprzez właśnie naduszenie tego szaftu. Jeżeli wszystko wskoczyło na swoje miejsce, to słychać taki charakterystyczny strzał i teraz nie jesteśmy w stanie tego wyciągnąć za żadne skarby świata. Do zakończenia komory powietrznej zostało nam tylko wkręcić korek. Przy rozkręcaniu tego tłumika można zacząć od góry, można zacząć od dołu. Ważne jest to, żebyście pod ręką mieli jakąś szmatkę, bo w każdym momencie może Wam się tutaj rozlać olej. Drugą ważną sprawą jest to, żeby mieć właśnie wiaderko do zlania oleju właśnie pod ręką, pod nogą. Możemy zacząć właśnie od dołu amortyzatora, czyli właśnie również mamy tutaj do czynienia z pierścieniem Seegera. Jak widzicie, wkręciłem sobie już tutaj śrubkę. O, udało mi się zdjąć pierścień Seegera. Jeżeli teraz bym wdusił całkowicie ten tłumik, to poleciałby mi olej. Możliwe, że będę musiał właśnie... O.
O tak. W tej ladze oprócz dołu tłumika znajduje się jeszcze góra tłumika. Wygląda on podobnie jak tłumik Motion Control. Stronę prawą można rozebrać na kilka sposobów. Jednym z tych sposobów jest właśnie tutaj zdjęcie tych pokręteł, odhaczenie tej zawleczki. Jednak przy odhaczeniu tej zawleczki jest duże prawdopodobieństwo, że ona Wam się uszkodzi. Można to też obejść w ten sposób, że bierzecie od razu klucz nasadowy i odkręcacie po prostu całość. Tylko ważne jest to, że przy odkręcaniu tego skręćcie sobie kompresję na minus, czyli odkręćcie tak jakby. Ważne jest to przy następnych etapach zalewania amortyzatora. I widać, laga jest już pusta i mamy tutaj tłumik. Działam w ten sposób, że skręcając tłumik zmniejszają się otwory, którymi może płynąć olej i co za tym idzie, ciężej jest wbić nam amortyzator. Ja teraz zabieram się za dokładne czyszczenie wszystkiego z resztek oleju i widzimy się za chwilę. Wszystko mamy przeczyszczone, gotowe do składania. Jeśli chodzi o olej, który będziemy używać, to jest tutaj, to tutaj mam olej akurat Valvoline'a 5W. Jest to zalecana lepkość tego oleju. W tym kubeczku przygotowany mam już 143 ml właśnie tego oleju. I jeśli chodzi o ilość, to w przypadku modeli RCT w roczniku 2014 jest to 143 ml, tak jak mam tutaj. Natomiast w przypadku roczników 2011, tutaj podaję Wam tabelkę, różni się to nieco, bo jest tego oleju mniej. Także zwróćcie na to uwagę, bo w momencie, w którym zalejecie tego oleju zbyt dużo do waszego amortyzatora, to niesie to za sobą bardzo poważne konsekwencje. Jedną z tych konsekwencji będzie to, że amortyzator nie będzie pracować całym skokiem, że nie będzie dochodzić do końca, czyli wylatuje nam kilka centymetrów skoku naszego amortyzatora, ale to bylibyśmy w stanie przeżyć. Natomiast nasz tłumik w tym momencie, kiedy jest dobijany na te wszystkie uszczelki, na te wszystkie elementy, wywierane jest gigantyczne ciśnienie i może się zdarzyć tak, że niestety, ale nasz tłumik nie będzie w stanie przeżyć tego wysokiego ciśnienia i się po prostu coś posypie, albo straci szczelność, albo co gorsze, coś nam się pokruszy, coś nam pęknie. Natomiast co do zbyt małej ilości oleju, to wtedy nasz tłumik będzie się tak jakby zapadać, że nie będzie pracować on w pierwszej fazie skoku. Też jest to niepożądane, dlatego upewnij się jeszcze raz, jaka jest zalecana wartość dla Twojego amortyzatora. Lecimy dalej. Ciekawe, czy ktoś z nami jeszcze tutaj został, bo troszeczkę trwa ten poradnik. Mam tutaj dolną część tłumika. Zamoczyłem sobie troszeczkę dolną część tego szaftu olejowego.
I ląduje to do amortyzatora. Teraz właśnie będziemy chcieli zamontować pierścień Seegera. Za każdym razem należy upewnić się, że pierścień trafi w swoje miejsce. Usłyszymy wtedy taki charakterystyczny trzask. O, raz, o. I wszystko jest na swoim miejscu. Tak zamocowaną część tłumika nie jesteśmy w stanie po prostu sobie wyjąć, bo pierścień trzymają naprawdę bardzo mocno. Teraz możemy przechodzić do zalewania. Poprzez delikatne naduszanie i wduszanie. Pamiętajcie, żeby nie dochodzić do końca, bo po prostu ten olej wyleci od dołu, ale możemy sobie w ten sposób troszeczkę odpowietrzyć układ, chociaż tutaj i tak nam się to odpowietrzy podczas pracy amortyzatora. Teraz mamy nasz tłumik RCT. Delikatnie zwilżamy go tutaj też olejem, tą uszczeleczkę od góry i ląduje to do środka. Dokręcamy. Też tutaj pamiętamy, żeby nie przesadzać z siłą. Sprawdzamy, czy pokrętło reaguje. Reaguje, wszystko klika tak jak należy. Możemy również sprawdzić jego pracę, tylko nie możemy tutaj właśnie przesadzać, jeśli chodzi o naduszanie. Widzę, że tutaj nie ma jakiegoś bardzo dużego oporu ze strony amortyzatora. Jeżeli taki opór by się pojawiał już w połowie skoku przy skręconej kompresji, to znaczy, że najprawdopodobniej daliśmy tutaj zbyt dużą ilość oleju. No takie coś się tutaj nie zdarza, także pracuje to bardzo fajnie. Możemy przechodzić do skręcania amortyzatora. Ale zanim to, mam tutaj dolne golenie. W tak zwanym międzyczasie wyjąłem gąbeczki właśnie tutaj spod uszczelek. Wszystko dokładnie przeczyściłem. Gąbki moczą się w oleju 15W. Za momencik będę je wkładać. Gąbki te są w całkiem dobrym stanie, dlatego postanowiłem je tutaj właśnie zainstalować ponownie. Jeżeli twoje są w kiepskim stanie, to lepiej je wymienić. W tym modelu amortyzatora one siedzą tutaj dosyć ciasno. Trzeba uważać, żeby nie zrobić im tutaj żadnej krzywdy. W tym momencie na ściereczce mam troszeczkę delikatnego odtłuszczacza. Zależy mi na przetarciu uszczelek, żeby jak najlepiej przyczepił się do nich smar. Właśnie ten slikoleum. Na tym etapie nie wycieram gąbeczek, które przed chwilą moczyliśmy w oleju, bo to nie miałoby sensu. Ja wycieram właśnie tutaj te uszczelki u góry. Gdy uszczelki mamy wyczyszczone, przychodzi czas na smarowanie. Tutaj akurat jeśli chodzi o te uszczelki, to nigdy tego smaru nie żałuję.
I rozprowadzam ten smar właśnie tutaj po uszczelkach. Wykonuję jeszcze taką czynność, której wy nie musicie robić, mianowicie mam tutaj troszeczkę tego oleju 15W i jeszcze tutaj troszeczkę zakrapam, nie na uszczelki, tylko na gąbeczki. Nadmiar sobie spłynie tulejami ślizgowymi, nic tutaj się nie stanie, a te gąbeczki jeszcze tutaj sobie troszeczkę tego oleju wpiją. Wszystko ląduje w swoje miejsce. Tutaj klasycznie uważamy na to, żeby nie przyszczypać uszczelek. I teraz od dołu będziemy zalewać olej smarujący. Tak jak mówiłem, tutaj używamy oleju 15W, jednak jeśli chodzi o ilość, to według RockShoxa powinno być tutaj po około 8 ml na każdą z lag. Także trzymamy się tej wartości. Na początek wlałem ósemkę właśnie w stronę tłumika RCT i bierzemy śrubkę, w tym wypadku czarną. Ona jako jedyna ma miejsce właśnie tutaj, jest ona przelotowa, ma miejsce na klucz. Ok, i dokręcamy amortyzator. Jeżeli macie taki przypadek, że wasza śruba obraca się teraz w miejscu, to możecie sobie podpompować troszeczkę komorę powietrzną. Zostało wyczyścić pokrętło od rebounda, nanieść troszeczkę smaru i pokrętło ląduje na swoje miejsce. Ja teraz zabieram się za dokładne odtłuszczenie i czyszczenie amortyzatora. Widzimy się za chwilę na podsumowaniu. I tak oto wyglądał serwis amortyzatora Rock Shox Argyle RCT. Mam nadzieję, że odcinek Ci się przyda, że dowiedziałeś się z niego czegoś nowego. Amortyzator przed momentem sprawdziłem pod kątem działania regulacji, czy działa kompresja, czy działa tutaj rebound. Sprawdziłem też, jak się ugina i powiem Wam, że jest naprawdę, naprawdę różnica. Pracuje to bardzo fajnie. Myślę, że warto wykonać taki serwis. Do godzin, kiedy serwisujemy taki amortyzator, to co 50 godzin należy wykonać serwis lewej strony, czyli właśnie tej strony z komorą powietrzną. Zabawy z tym troszeczkę było. Nie jest to czysta i przyjemna praca, bo trzeba wziąć pod uwagę to, że no jednak jest tutaj wszystko ubrudzone w smarze, jest tutaj wszystko ubrudzone w oleju, ubrudzone w smarze. Zajmuje to też troszeczkę czasu, także jeżeli planujesz serwis amortyzatora, to musisz wziąć to pod uwagę. Amortyzator mieliśmy tutaj do dyspozycji dzięki uprzejmości Pawła. Z tego miejsca chciałbym Ci podziękować. A jeżeli Ty też chciałbyś wysłać swój amortyzator do mnie na serwis, to koniecznie napisz do mnie na Instagramie. Dlaczego tam? Bo tam jestem najczęściej. Także nie przedłużając już dzisiaj, bo to jest pewnie naprawdę długi odcinek i współczuję sobie na montażu. Koniecznie zostaw łapę w górę, napisz coś miłego w komentarzu, a my widzimy się już wkrótce z fartem. No i daj znać, czy byś dał radę samemu takie coś ogarnąć, bo jestem ciekawy.